Dzień dobry Państwu, nazywam się Roman Komi. Witam Państwa w drugim odcinku programu Prawo na co dzień. Gościem programu jest pani mecenas Katarzyna Wróbel-Koczułap.
Dzień dobry Państwu.
Celem tego odcinka jest pokazanie Państwu, przekazanie Państwu informacji o umowach zawieranych na odległość albo umowach zawieranych poza siedzibą przedsiębiorstwa. Cóż to wszystko znaczy?
Cóż, najprościej oczywiście przekazać treść na przykładzie. Najprostszy przykład. Pani Janina była starszą osobą, była wdową, mieszkała sama, nieopodal mieszkała jej córka. Pewnego dnia pani Janina odebrała telefon, który, w którym bardzo miła pani zaprosiła ją na pokaz do miejscowego domu kultury. Na pokazie tym firma reklamowała cudownej właściwości sprzęt medyczny, który miał pomóc na wszelkie dolegliwości i rozwiązać w zasadzie problemy z każdym schorzeniem, na które cierpią starsi ludzie. Pani Janina zabrała ze sobą sąsiadkę, udała się na taki pokaz i wróciła z zakupionym sprzętem medycznym. Po kilku dniach panią Janinę odwiedziła córka, której przeszczęśliwa starsza pani pochwaliła się swoim zakupem. Córka pani Janiny poprosiła matkę o to, aby pokazała jej dokumenty zakupu tegoż cudownego sprzętu medycznego. Po przeczytaniu tych dokumentów córka pani Janiny złapała się za głowę. Okazało się bowiem, że jej mama podpisała nie tylko umowę zakupu sprzętu medycznego, ale razem z tą umową podpisała umowę kredytu na niemal dziewięć tysięcy złotych. Córka pani Janiny zapytała mamę, czy jest świadoma tego, co, co podpisała, co teraz, jaka kwota z tego tytułu pozostaje do spłaty. Starsza pani była w szoku, nie spodziewała się takiego obrotu rzeczy. Była przekonana, że kupiła tylko i wyłącznie sprzęt medyczny, że ten sprzęt jest po pierwsze o wiele tańszy, a po drugie, że kwota zakupu będzie rozłożona na raty. Poza tym nawet gdyby pani Janina przeczytała dokładnie umowę przed zakupem, to prawdopodobnie miałaby problemy z rozszyfrowaniem wszystkich zapisów, ponieważ Te dość istotne, e, szczegółowe zapisy były napisane tak małą czcionką, że córka pani Janiny, która jest o wiele młodszą osobą, miała problemy z rozczytaniem całej treści, a co dopiero starsza osoba. Z treści umowy wynikało bowiem, że warunkiem sprzedaży tych produktów medycznych jest zawarcie umowy kredytu. Córka pani Janiny zabrała te dokumenty i udała się po poradę do kancelarii prawnej.
No cóż, macie Państwo typowy przykład umowy zawartej przez konsumenta, czyli ową pani Janinę, no, z przedsiębiorcą, czyli fachowcem, tak, który działa na rynku. To jakby jest pierwszy element tej umowy. Drugi element tej umowy to taki, że umowa była zawarta w Domu Kultury, czyli na pewno nie była zawarta w siedzibie przedsiębiorcy. Tak? No, nie była też zawarta umowa na odległość. Umowa na odległość to jest umowa zawarta w sprzedaży, na przykład w sklepie internetowym. To jest typowa umowa na odległość przy pomocy środków przekazu. Natomiast to była umowa zawarta poza siedzibą przedsiębiorstwa. To spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, a cóż to takiego ta siedziba przedsiębiorstwa? To jest miejsce, w którym nieruchomość albo ruchomość, najpierw nieruchomość, w której dany przedsiębiorca ma swoją siedzibę, czyli tu jest zarejestrowana jego firma albo w rejestrze sądowym, albo w Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej. To może być budynek, może być zespół pomieszczeń w budynku. Czasami w przypadku sklepu obwoźnego to może być po prostu samochód, prawda? A w tym momencie ta firma będzie zarejestrowana najprawdopodobniej na miejsce zamieszkania danego przedsiębiorcy. To jest siedziba, tak? Tu mamy umowę zawartą w Domu Kultury, czyli jest umowa zawarta poza siedzibą przedsiębiorstwa przez zdecydowanie przez konsumenta.
Natomiast jeżeli mówimy o umowach zawieranych na odległość, są to umowy zawarte w ramach tak zwanego zorganizowanego systemu zawierania umów na odległość bez jednoczesnej fizycznej obecności konsumenta w siedzibie przedsiębiorstwa, czyli w praktyce dzwoni nam telefon, bardzo miły pan czy bardzo miła pani oferują nam do zakupu coś, bon turystyczny, sprzęt medyczny, no co, cokolwiek, tak? Tyle, że y, różnica, na przykład, na przykład, na przykład różnica w umowach zawieranych na odległość, a umowach zawieranych poza lokalem przedsiębiorstwa jest zazwyczaj taka, że osoba dzwoniąca w celu zawarcia umowy poza lokalem przedsiębiorstwa zaprasza nas na jakiś pokaz, a osoba, która dzwoni po to, aby nam coś sprzedać, już bezpośrednio przez telefon, czyli chce z nami zawrzeć umowę sprzedaży na odległość, to po pierwsze musi podać swoje imię i nazwisko, musi powiedzieć, z jakiej firmy do nas dzwoni, musi też zaznaczyć to, że ta rozmowa jest rejestrowana, tak, czyli jest, czyli jest nagrywana, czyli de facto gdybyśmy chcieli my jako konsument wrócić do tej rozmowy, no to jest ona zapisana na odpowiednim nośniku i będzie taka, e, będzie taka, taka możliwość.
Zmiana taryfy elektrycznej, telefonicznej.
E, Tutaj sprzedawca też powinien e, nas poinformować, w jakim celu on do nas, e, on do nas dzwoni. E, Ponadto, jeżeli zawrzemy taką umowę na odległość e, przez telefon, no to sprzedawca e, musi nam e, wysłać dokumenty, najczęściej na nośniku papierowym, pocztą, i dopiero po potwierdzeniu przez nas treści tej umowy, którą dostaliśmy na papierze, ta umowa zaczyna wiązać. A czy jest możliwość odstąpienia od takiej umowy na odległość albo takiej, jak zawarła pani Janina, czyli poza lokalem przedsiębiorstwa? No jest taka możliwość, czyli, czyli to, że ktoś starszy z naszej rodziny, czy my sami zawarliśmy umowę, której treści no nie do końca byliśmy świadomi, albo taki zakupiony przez nas produkt nie posiada właściwości, o których, o których mówiliśmy, można od takiej umowy odstąpić w terminie czternastu dni od zawarcia takiej umowy. Czyli w przypadku naszej pani Janiny z początku, z początku tejże historii, co powinna zrobić pani Janina? Pani Janina ma czternaście dni na odstąpienie od takiej umowy, czyli musi odesłać do, do sprzedającego oświadczenie o tym, że odstępuje od takiej umowy z datą, powinna zawrzeć tam numer umowy, nie musi wskazywać powodu odstąpienia od, od tej umowy. No i najbezpieczniej jest również razem z takim oświadczeniem odesłać zakupiony przez nas przedmiot. Co jeszcze? Jeżeli z treści dokumentów, tak jak tutaj w przypadku tego, co przeczytała córka pani Janiny, wynika, że razem z podpisaniem umowy sprzedaży została podpisana umowa kredytu, no to musimy poprosić, poprosić, zażądać od sprzedającego wskazania nam dokładnych danych dotyczących tej umowy, tak aby była możliwość zwrócenia się do konkretnego banku w celu podjęcia procedury odstąpienia od tejże umowy kredytu.
Mamy jeszcze taką sytuację. W przypadku pani Janiny, no to dokumenty wszystkie zostały sporządzone w firmie, w tym domu kultury, w którym była, nastąpiła sprzedaż. Ale bardzo często, jeżeli mamy, mówimy, mówimy o umowach zawieranych na odległość, dokumenty są przysyłane drogą mailową albo przy pomocy poczty.
firmy kurierskiej i w tych dokumentach przysłanych przez sprzedawcę nie zawsze znajduje się informacja o tym, że mamy czternaście dni na odstąpienie od tej umowy. A konsument, zwykły Jan Kowalski, przepraszam wszystkich Kowalski za ich nazwiska, ale przykładowy Jan Kowalski, przecież tego nie wie. Więc ten termin czternastodniowy będzie dla niego biegł nie od chwili, gdy otrzymał towar i umowę, a od chwili, gdy dowiedział się, że ma termin czternastodniowy na odstąpienie od umowy.
Ale nie później niż dwanaście miesięcy od zawarcia umowy.
Ale nie później niż rok od chwili, słusznie pani mecenas mówi, nie później niż rok od chwili, gdy ta umowa została zawarta. E, jeszcze jedna istotna bardzo uwaga. Kowalski otrzymał towar pocztą. Ma prawo rozpakować paczkę i zobaczyć, co otrzymał. No, musi sprawdzić, co otrzymał, prawda? Ma prawo przy-, próbować to, co otrzymał, niezależnie od tego, czy jest to urządzenie techniczne, nie wiem, czy dla mężczyzny koszula, a dla kobiety, dajmy na to, bluzka, tak? Posłużę się jeszcze innym przykładem z mojej rodziny. Moje najmłodsze dzieciątko zamówiło, kupiło w sklepie internetowym buty. Zapłaciło. Buty przybyły. Po rozpakowaniu okazało się, że buty są bardzo ładne i zgodnie z zamówieniem. Hmm, tyle, że używane. No więc było czternaście dni na to, żeby te buty z powrotem zapakować i wysłać do producenta, bardzo znanego producenta obuwia w naszym kraju. Tyle, że ten producent nie odpowiedział na listy, nie zwrócił pieniędzy, więc trzeba było wystąpić do sądu, który już sprawą się zajął właściwie. No to macie Państwo przykład tego, że jest czternaście dni, trzeba odesłać towar, nie wolno go, wolno go spróbować, ale go nie wolno używać. Jeżeli konsument, który otrzymał towar, będzie go używał, na przykład pójdzie w koszuli męskiej do pracy, a przepoci go tą koszulę, tak? No to w tym momencie odpowiada za zużycie tego towaru, przekraczające zwykłe użycie przy próbowaniu. I winien z tego tytułu, jeżeli powstała szkoda w imieniu sprzedawcy, to winien tą szkodę wynagrodzić.
Tutaj jeżeli takie oświadczenie o odstąpieniu od umowy zostanie przez nas, jako przez kupujących, odesłane, złożone i odesłane do, do sprzedającego, to sprzedający ma czternaście dni na to, aby takim oświadczeniem naszym się zająć. Czyli co, co, co powinien zrobić sprzedający? Sprzedający powinien nam zwrócić wszelkie koszty, które ponieśliśmy przy zawarciu tejże, tejże umowy. Co więcej, jeżeli ponieśliśmy koszty wysyłki z powrotem zakupionego towaru, to koszty tejże wysyłki również powinien nam ten sprzedający zwrócić, tylko tutaj jest taka istotna uwaga, są to koszty najtańszej najtańszego sposobu dostawy, tak? Czyli jeżeli mieliśmy do wyboru, powiedzmy, nie wiem, pocztę i kilku różnych kurierów i jedna przesyłka kosztowała dziesięć, druga dwadzieścia, trzecia trzydzieści złotych, to nawet jeżeli wybierzemy najdroższą formę zwrotu, czyli tego kuriera za trzydzieści złotych, to sprzedający ma prawo zwrócić nam tylko dziesięć złotych, ponieważ taki był najtańszy koszt zwrócenia mu zakupionego produktu.
Jeszcze powstaje pytanie, czy możemy coś więcej zrobić z takim nieuczciwym, zakładam, że nieuczciwym, jak w przypadku mojego dziecka, sprzedawcy. Tak? Możemy wystąpić ze skargą do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta, możemy zastanowić się nad złożeniem doniesienia o popełnieniu przestępstwa do prokuratury lub policji. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że spotkamy się przy następnej okazji. Dziękuję Państwu.
Do widzenia.
Do widzenia.